Cześć, witajcie, a w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się największym porażkom LEGO. A wiecie, co jeszcze jest porażką? To, że nie subskrybujecie tego kanału. <laughs> Więc koniecznie zmieńcie to teraz, no bo lecimy po 10 tysięcy subów. Wiem, że jest to dużo, no ale wiecie, trzeba zostawiać cele wysoko, czy coś. Możemy dobić jak z 500 łapek w górę. Ja jeszcze dziękuję wszystkim wspierającym, no i już zapraszam was na film. Zacznijmy od najnowszej porażki LEGO, czyli Vidiyo. Duński producent klocków wraz z Universalem chcieli stworzyć, nie wiem, TikToka dla fanów LEGO, ciężko to jakkolwiek nazwać, więc tak, mamy aplikację, w której możemy tworzyć krótkie filmy, w których zakupione przez nas figurki tańczą. A i w sumie to chyba mogliśmy, bo seria się już skończyła, ale aplikacja może jeszcze działa, nie wiem. Od samego początku seria ta nie była dobrze odbierana, znalazła ona naprawdę niewielką ilość fanów i to tak naprawdę bardzo niewielką. I jednym z większych problemów dla mnie, i chyba nie tylko dla mnie, było to, że figurki były zapakowane w kartonowe pudełka, a nie w zwykłe saszetki, które widzimy na przykład w seriach kolekcjonerskich. Więc nawet nie mogliśmy wymacać, co to może być za figurka, po prostu w 100% kupowaliśmy w ciemno. Kolejną rzeczą, która jeszcze bardziej utwierdza nas, że Vidiyo totalna porażka, jest na przykład to, że w Smyku zestawy, które normalnie chodzą po 80 zł, są obecnie za 27 zł, albo na przykład w Alto wraz z zakupem za minimum 150 zł. Nie, nie jest to żadna reklama, wiem, że to tak brzmi, ale nie jest, spokojnie. <laughs> Więc tak, właśnie wraz z tym zakupem za 150 zł dostajemy jeden zestaw Vidiyo. Po prostu widać, że chcą oni się tych zestawów pozbyć jak najszybciej z magazynu. Jeszcze dla wielu osób jakimś tam ratunkiem dla Vidiyo były pełnoprawne zestawy, które pojawiły się około z 2 miesiące temu. Ale te zestawy po prostu, no moim zdaniem są słabe. Obecnie zestawy, w których jest po prawie 400 elementów, kosztują około 60 zł. A jeśli znacie się jakkolwiek na cenach setów, no to wiecie, że takie ceny prawie nigdy nie występują. Więc wniosek jest prosty. Lego plus technologia nie idą w parze. I mam nadzieję, że Lego w końcu się zorientuje, że właśnie takie serie po prostu nie działają. Na przykład Hidden Side też miał aplikację i skończyło sami wiecie jak. Albo na przykład Nexo Knights. A jeśli już mówimy o Nexo Knights, to do niego przejdziemy, a do Hidden Side wrócimy później. Więc do tego zestawienia dodam jeszcze Chimę, bo są to bardzo podobne przykłady. Ale dobra, już widzę te komentarze. Co ty w ogóle gadasz, debilu, nie znasz się, Chima przecież i Nexo to nie były porażki. <laughs> Więc tak, no nie były to takie porażki jak inne serie na tej liście, ale mimo wszystko były to porażki, bo nie spełniły one swojego celu. A tym celem było oczywiście zastąpienie Ninjago. No jak już mówiłem, no nie udało się to, bo Ninjago ma się bardzo dobrze, a Chima i Nexo leżą i kwiczą, tylko że kilka metrów pod ziemią.
I nie zrozumcie mnie źle. Ja osobiście uważam, że Chima to najlepszy serial LEGO, a Nexo nawet kiedyś bardzo lubiałem, choć dzisiaj już za tą serią nie przepadam. Te serie nie były porażką z naszej perspektywy, tylko z perspektywy LEGO, bo nie zarobiły tyle, ile miały zarobić i nie udało się im zastąpić Ninjago. I w ogóle nie rozumiem, czemu LEGO chce zastąpić Ninjago. Sprzedają one się znakomicie po dziś dzień, a LEGO ciągle chce zastąpić je czymś nowym. Chociaż ostatni raz chcieli zrobić to kilka lat temu, bo nie, Monkie Kid nie ma na celu konkurować z Ninjago, tylko celem tej serii jest, żeby wprowadzić LEGO na chiński rynek, no i to się tej serii akurat udało. Więc dobra, przejdźmy teraz do Hidden Side i tutaj powiem krótko, bo nie ma się po prostu co rozgadywać. Aplikacja i pudełka pogrążyły tą serię. Brzmi to trochę dziwnie, ale no, taka jest po prostu prawda. Jak sama aplikacja w tym wypadku zła nie była, przynajmniej dla mnie, to nie mogło z niej korzystać wiele osób, bo przecież nie każdy ma w telefonie technologię AR. Jeśli chodzi o pudełka, to chyba każdy wie, o co chodzi. Nie przedstawiają one w ogóle dobrze tych zestawów. Zamiast pokazać konstrukcję z klocków, to oni na frontową stronę pudełka dawali jakieś śmieszne rysunki. Znaczy wiecie, ładnie to wyglądało niby, ale jednak lepiej, gdyby był tam po prostu przedstawiony zestaw. Jak dla mnie sama seria aż tak zła nie była, wręcz była całkiem spoko. Podobał mi się tutaj klimat i zestawy, ale aplikacja wcale nie powinna być tutaj elementem kluczowym, który ma tą serię sprzedać. Ja na miejscu LEGO zostawiłbym oczywiście aplikację, ale zrobiłbym coś jeszcze dodatkowego. Na przykład pełnoprawny serial, który leciałby w telewizji. Bo niby jakiś tam serial był, tylko odcinki trwały po kilka minut, no i znajdował się na YouTubie. Dobra, może przejdźmy teraz do Lego Mario i może to nie jest porażka sprzedażowo, bo wydaje mi się, że seria ta sprzedaje się całkiem dobrze, ale jako jakiś tam fan Mario mogę powiedzieć, że ta seria jest po prostu <laughs> beznadziejna. W sumie to nawet nie trzeba być fanem Mario, żeby to stwierdzić, ale nie, dobra, trochę przesadziłem sobie, że seria jest beznadziejna, bo naprawdę niektóre zestawy są całkiem fajne, ale chyba każdy wolałby figurki i normalne zestawy, a nie jakąś grę planszową, czy co to w ogóle jest. Jak pojawiły się informacje też o zamku Peach, no to miałem nadzieję na zamek Peach. I jeszcze wielkim minusem tej serii jest na pewno to, że Mario albo Luigi są tylko w jednym zestawie. Wydaje mi się, że sprzedawanie Mariana i Luigiego w jakichś tańszych zestawach mogłoby być dobrym pomysłem, ale byłaby tam tylko postać Mario albo Luigiego i nic więcej. Ale znając Lego, pewnie dorzuciliby tam jakiegoś Goombę albo grzyba czy coś takiego. I tutaj mógłbym rozgadywać się godzinami nad różnymi rzeczami, które po prostu Lego nie wyszły. Ale zrobimy to szybko, no i właśnie teraz przelecimy przez kilka rzeczy. Lego Galidor, wystarczy, że popatrzycie na te zdjęcia, no i wszystko będziecie już wiedzieć. Nie przypomina to w ogóle Lego i wygląda jak jakieś gówno z plastiku za 2 <laughs> złote. Dalej, Lego Belleville. Lego tutaj chciało konkurować z Barbie i oczywiście się im to nie udało. Przynajmniej to dalej przypomina jakieś klocki. Lego Life. Nigdy z tego nie korzystałem, ale z tego, co widziałem w komentarzach, to aplikacja za fajna nie jest. W ogóle, żeby się tam zalogować, potrzeba dowodu osobistego i karty kredytowej. Mnie tylko ciekawi, Po co jest im wasza karta kredytowa? Nie wiem, co tam kupujecie jakieś rzeczy, jak tak, to trochę słabo w sumie. A jeszcze nie można ustawić własnego niku i po prostu widać, że aplikacja została zrobiona pod pięciolatków. I najpopularniejszy przykład, czyli Lego Ninjago 4+. A w sumie to całe 4+. Chociaż dla fanów Ninjago te 4+ ma specjalne miejsce. Nie, nie w sercu, tylko <laughs> gdzieś indziej. Zestawy z tej podserii stały się wręcz memiczne, szczególnie za sprawą tegorocznego Elektromecha, Jaya oraz Perły Przeznaczenia. I nawet nie wiem, czy można nazwać tą serię porażką. Same zestawy tak, ale gdyby się one nie sprzedawały, to Lego by po prostu ich nie produkowało. Więc ktoś musi je gdzieś tam kupować. I chyba na tym ten film skończymy. Jeśli odcinek wam się spodoba, to zawsze można zrobić drugą część, w której po prostu pojawią się kolejne rzeczy. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu porażka, a przypnę wam serduszko. Kurde, teraz sobie przypomniałem jeszcze o jednej serii, o Lego Jackstone. O Boże.